Jesteś tu boss?
Tak, dzień dobry, Wojciech Majewski.
Jo Lewinsky - Fox. No, to co pan sądzi, panie Darku? <gasps> Pan trzyma oko. Zauważył pan.
Ale co takiego?
No, to że trzeba renovate moją fryzurę. O. A co z naszą coffee?
E, obiecuję, jak tylko znajdę chwilę czasu i ja zapraszam.
No dobrze. To ja się tutaj trochę rozejrzę, skoro mam tu robić biznes.
W U S A, w U S A też tam byłam. Ale po polsku jeszcze potrafię mówić. Co za babsztyl.